A my przystępujemy do drugiego punktu naszych dzisiejszych obrad, przyjęcie porządku obrad. Proponowany porządek obrad dostaliście Państwo razem z zawiadomieniem na sesję. Wobec powyższego, kto jest za przyjęciem proponowanego... Proszę bardzo.
Wnoszę o wycofanie z dzisiejszych obrad sesji punktu uchwały numer dwadzieścia dwa na sto czterdzieści cztery na dwanaście, czyli w związku z nowymi obwodami wyborczymi. Ja prosiłam bardzo na sesji roboczej, żeby jednak wycofać tę uchwałę z dzisiejszych obrad. No niestety nie udało mi się, ponieważ uważam, że jeszcze jest na tyle wystarczająco dużo czasu, żeby można było tę sprawę jakoś rozwiązać. No, zmuszeni zostaliśmy jako mieszkańcy wsi Dryżyna do sformułowania petycji, którą mam przy sobie, ją odczytam. My, mieszkańcy wsi Dryżyna, nie wyrażamy zgody na połączenie w jeden okręg wyborczy z wsią Wyszanów. Uważamy, że spowoduje to degradację społeczną nas, jako mieszkańców Dryżyny, która w naszym odczuciu jest i tak zaniedbana ze strony władz gminnych. Jest to drastyczna ingerencja w niezależność samorządu wiejskiego i poczucie przynależności lokalnej. Sytuacja ta może spowodować w przyszłości skonfliktowanie mieszkańców obu wsi. Jako mieszkańcy Dryżyny nie wyobrażamy sobie, aby nasze interesy nie były reprezentowane w samorządzie gminnym. Nowy podział obwodów wyborczych jest niekorzystny dla nas, jak i z całym szacunkiem dla mieszkańców Wyszanowa i sprzeczny z zasadami demokracji. Dlatego wnosimy o wnikliwe przeanalizowanie nowego podziału obwodów wyborczych i taki podział tych obwodów, aby żadna z wsi nie straciła swojego przedstawiciela w Radzie Miejskiej Gminy Szlichtyngowa. Także bardzo proszę i wnoszę formalnie o wycofanie tego, tej uchwały z punktu dzisiejszych obrad. Na ręce pana przewodniczącego składam petycję.
Ja również w imieniu mieszkańców Wyszanowa y, chcę złożyć taką petycję na ręce pana przewodniczącego. Mieszkańcy y, Wyszanowa również nie chcą y, połączenia nas w jeden okręg wyborczy z Dryżyną i w związku z tym y, nie wyrażają zgody na jeden mandat radnego dla wsi Wyszanów i Dryżyny.
Dziękuję bardzo. Przed głosowaniem wniosku oddałbym głos jeszcze pani Jolancie Wielgus, pani zastępcy burmistrza, o wyjaśnienie tego, tej sprawy.
Ja jeszcze raz Państwu przypomnę, że obowiązek dokonania nowego podziału gminy na stałe okręgi wyborcze i na stałe obwody głosowania nakłada ustawa z piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy. Na ostatnim wspólnym posiedzeniu wszystkich komisji Rady Miejskiej ja omawiałam, z czego wynika ten nowy podział na okręgi. Podałam normy przedstawicielstwa, podałam, jak te mandaty kształtują się w poszczególnych yy, miejscowościach. Do tej pory yy, było tak, że każda miejscowość yy, była jedno, jednomandatowa. Yy, tylko wsie Jędrzychowice i Stare Drzewce miały dwa mandaty. Po przeliczeniu od nowa okazuje się, że wieś Górczyna staje się wsią dwumandatową, stąd brakuje jednego mandatu. Yy, zgodnie z ustawą można i trzeba połączyć dwie najmniejsze jednostki w jeden obwód. W uchwale numer dwadzieścia dwa na sto czterdzieści cztery proponujemy, aby w jeden okręg wyborczy połączyć wsie Dryżyna i Wyszanów. Proszę Państwa, nie ma innej możliwości. Po prostu te dwie wsie będą miały jednego przedstawiciela i jednego reprezentanta w Radzie Miejskiej, który będzie reprezentował zarówno interesy wsi Dryżyna i interesy wsi Wyszanów. Ja bardzo dobrze przeanalizowałam ustawę, bardzo yy, dobrze przeczytałam i nie ma innej możliwości. Zresztą dostaliście Państwo projekt, projekt uchwały wyliczenia mandatów ułamkowych i potem zaokrągle-, zaokrąglenia do ilości mandatów. Mieliście Państwo w wtorku czas, mogliście sobie w domach usiąść i przeliczyć. Nie ma innej możliwości. To jest naprawdę optymalne rozwiązanie. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Przed chwileczką pani powiedziała, że połączyła pani dwie najmniejsze, zostały połączone dwie najmniejsze jednostki. Z tego wykazu, co mam, to Wyszanów nie jest najmniejszą jednostką, bo akurat Kowalewo ma mniej mieszkańców od Wyszanowa i jesteśmy, jakby nie było, wioską, która na pewno ma też dużo więcej mieszkańców niż na przykład osiedle górczyńskie, nowo powstałe. I dlaczego właśnie, skoro to jest osiedle, My mamy...
To jest osiedle leśne, które jest w miejscowości Górczyna i ono należy administracyjnie do ob-, w obwodzie geodezyjnym leży we wsi Górczyna. To jest osiedle leśne, obwód Górczyna, nie miasto Szlichtyngowa, to jest Górczyna. Ludzie tam mają adres Górczyna, ulica Wiśniowa, Topolowa, Dębowa. To jest Górczyna.
Więc może warto się zastanowić nad tym, czy by nie zmienić granicy miasta i nie włączyć tego osiedla do miasta. Skoro to jest osiedle Górczyna, dlaczego...
To jest osiedle leśne, miejscowość Górczyna.
No właśnie, wcześniej było mówione, że w Szlichtyngowie są dwa osiedla i trzeba jakoś je nazwać, bo mieszkańcy nie wiedzą, które osiedle gdzie się znajduje. Gdy ludzie przyjeżdżają, pytają się o osiedle, nie wiadomo, które gdzie jest. Z tego względu były też nazwy osiedla, a teraz właśnie wyszła taka sytuacja. I mówię, i my jako Wyszanów też nie jesteśmy najmniejszą jednostką. Dziękuję.
Nad y, rozszerzeniem granic miasta Rada będzie mogła się y, zastanowić w przyszłości. My musimy zająć się stanem, który jest na dzień y, dzisiejszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Jakby się sekundeczkę.
Ale panie burmistrzu, tylko chciałam zapytać jedno krótkie pytanie. Do kiedy? Do kiedy mamy to uchwalić? Bo, to, bo jeżeli mamy w uchwale napisane, że do pierwszego listopada dwa tysiące dwunastego, no to ja myślę, że do końca września możemy spokojnie to uchwalić. I dzisiaj uważam ten pośpiech, nie wiem, czy jest tak do końca wskazany. Dziękuję.
Ja powiem jeszcze może w ten sposób. Jeżeli nie uchwalimy tego dzisiaj, no to trzeba będzie to, tak jak pani proponuje, zrobić do końca września. Wtedy weźmie się pod uwagę dane, czyli liczbę mieszkańców na dzień trzydziestego czerwca. Ja się y, konsultowałam z kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, który prowadził u nas ewidencję ludności. Na dzień dzisiejszy liczba mieszkańców Górczyny zmniejszyła się o jedną osobę, co nie ma wpływu na to, że wieś ta dalej jest y, wsią, której należą się dwa mandaty. Także to nic nie zmieni. Dalej będzie brakować tego jednego mandatu, stąd trzeba dokonać y, połączenia dwóch wsi.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym tylko, panie przewodniczący, ja chciałbym tylko na temat zmiany administracyjnej granic miasta Szlichtyngowa.
Panie burmistrzu, proszę.
No proszę państwa, tak było to osiedle planowano, że jest to Górczyna, tylko jest tak, zmiana granic miasta wiąże się zmianą wszystkich dokumentach, poczynając od ksiąg wieczystych, bo wszędzie jest sprzedaż aktu notarialny jest w sądzie i tu mamy tak, wymiana wszystkich dokumentów, ZUS-y, nie ZUS-y, no bo zmienia się miejscowość. I także i dowody osobiste, i prawo jazdy, wszelkie dokumenty Mieszkańcy musieliby mieć wymienione. I to jest również wiąże się z kosztami, które no, musieliby mieszkańcy pokrywać. No mówię, nie pomijając już mówię, że to trzeba tak, w sądach, w księgach wieczystych wszelkie zmiany, wszystko robić. Także to nie jest takie proste, że sobie a, zmieniamy dzisiaj granice i dobra, to jest Szlichtyngowa, nazywamy i tyle, nie? Także tu jest, wiąże się zmiana naprawdę z wydatkami finansowymi, które ktoś by musiał za to zapłacić. Wszystkie dokumenty, wszystkie to, co jest, nie, nie, gdzie by nie było, emeryturach, ZUS-ach, każdy to gdzieś tam ma, krusy, no proszę Państwa, wszystkie są do wymiany, nie? Tylko tyle na temat, czy można tak szybko sobie zmienić granice administracyjne miejscowości. Nawet zmiana ulicy, to jest, to jest na tej samej zasadzie.
Dziękuję bardzo. Wobec powyższego przystępujemy do głosowania złożonego wniosku o wycofanie z dzisiejszych obrad uchwały numer dwadzieścia dwa łamane przez sto czterdzieści cztery łamane przez dwanaście. Kto jest za wycofaniem uchwały numer dwadzieścia dwa łamane przez sto czterdzieści cztery łamane przez dwanaście z dzisiejszego porządku obrad? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Za trzy, przeciw siedem, jeden wstrzymał się.
Wobec powyższego głosowania y, wniosek został odrzucony i nie został wycofany z dzisiejszych obrad.